Witamy, mam nadzieję, że to jest drugi odcinek vlogu. Jesteśmy w... Gdzie jesteśmy, byczku? Gdzie jesteś?
Nie wiem, Trogarigr.
Jesteśmy w Trogirze i tam przeszła pani taka ze sklepu i się zesrałem, że nie można nagrywać i mi zwróci zaraz uwagę.
Trogriżyrze.
I jesteśmy w Trogirze, a nie w Splicie.
Face Clementa, no, no, no.
Wow, gagri, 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 gagri.
Kuka, kuka.
Pakuniumu. Uwaga, Marek teraz pokazuje swoje skille piłkarskie. <laughs> Kolejna zabawa, kto drgnie, odpali, przegrywa. <laughs> O nie, przegraliśmy. Jak to się mówi? Game over!
Pani rządzą, yeah.
Yeah! Idę sobie uliczkami w Chorwacji, w Trogirze i zobaczcie, kogo spotkałem. Marek! Cześć Marek! Jestem twoim wielkim fanem. Marek, mogę zdjęcie? Marek! Marek, jestem naprawdę ogromnym fanem. Marek! Marek, mogę zdjęcie? Nie! Widzieliście, że miałem filmik z Markiem, mam filmik z Markiem! Dobra, słuchajcie wszyscy, byliśmy się kąpać przed chwilą i wiesz, że spotkałem Marka z naszego kanału.
To ja.
Fajny ziomek, ale ogólnie Piotrek jest lepszy, tylko go nie widziałem właśnie go jeszcze.
Tak jak masz schizofrenię.
Słuchajcie, już jest 0-0 i będziemy zaraz w Polsce. Witam w pierwszym podcaście Under Umbrella. Dzisiaj ze mną jest Marek Tomaszewski, wybitny rumski sportowiec, naukowiec, polityk, a także filozof nauk społecznych.
Cześć, witajcie.
Dzień dobry, Marku.
Dokładnie tak. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Chciałem zacząć od tego, że pomimo tej deszczowej i wietrznej pogody, wydaje się to być nasz najlepszy dzień w Chorwacji, ponieważ wracamy do domu po 14 dniach tułaczki i podróży po tym bezkresnym i gorącym świecie. Cieszę się, że mogę tę chwilę dzielić razem z tobą.
I niczym Odyseusz wrócisz do swojej Itaki, prawda, Marku?
Oj tak, po 10 latach wrócę, chyba po 10 latach. Miałem to na polskim, na rozszerzonym polskim. Nieważne. Do zobaczenia niedługo, ponieważ teraz trzeba uciekać przed deszczem. Trzymać się.
Dziękuję bardzo, ze mną był Marek Tomaszewski. Ja. No do końca!
Jest stabilnie. Postawię ciężar. Jest stabilnie. Przysiad na jednej nodze? Oj, to się nagrywa.
Nie, to się za bardzo ugina pode mną. Jestem z Markiem na lotnisku, lot mamy za ile? Za nieważne ile, ważne, że wracamy.
Za 7 lat.
Jakieś ostatnie słowa z Chorwacji, podsumuj Chorwację. I ile na ile? Ocenka.
7 na 8.
Okej.
Nie, co ja mówię, 8 na 7.
7 na 10 byłoby 8, gdyby tam tu nie śmierdziało.
Nie no, ogólnie to 2 na 8, ale
Wypieki były słabe, tak w większej części. I co jeszcze możemy powiedzieć?
że buduję skład 85 do FIFA.
Także nara.